Hello ludzie, tutaj ja, Creeper i chcę powiedzieć, że to już koniec nagrywania. Już nie będę nagrywać. W sensie, będę nagrywać, ale nie na tym kanale, słuchajcie. Chcecie dalej oglądać moje filmy, przejdźcie na mój inny kanał, zostawię link w opisie, będzie się nazywać SnipionTV. SnipionTV. I jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego to koniec, bo szczerze ten kanał jest taki trochę fake. Nie, że oszukiwałem przez ten cały czas albo coś takiego, nie. Ja przez ten cały czas nagrywałem fair filmy, no nie, nie okłamywałem nikogo. Tylko chodzi o to, że mam fake subskrypcje, czyli na przykład patrzcie, mam 403 subskrypcje, a na dwóch najnowszych filmach mam 16 wyświetleń. Do czego to zmierza? Zmierza do tego, że moje subskrypcje mnie nie oglądają, więc wolę zacząć od nowa, żeby wszyscy, którzy zostawili mi suba, oglądali mnie, no nie, żeby miał ten film, żeby miało wszystko sens. Więc słuchajcie, to jest koniec tego filmu. Na tym filmie zostaje link, no nie, więc tylko po prostu na przykład wbiję na ten film, no nie?
Elo ludzie.
Dobra, może to wyłączę, no nie? Więc słuchajcie, na przykład kiedy to jest film, no nie? To nacisnę tutaj, nie, nie tutaj, tutaj. I jak widzicie, tutaj jest Minecraft, no nie, to jest opis. No to naciśnijmy. Tutaj na pewno będzie, tutaj właśnie w tym miejscu będzie link, o tutaj. 11 to opublikowałem ten film, tutaj w tym opisie będzie link, więc wystarczy, że naciśniecie to. Jeżeli oglądacie na komputerze, to naciśnijcie po prostu description. I tak. Więc to koniec, jak pamiętacie. Słuchajcie, mówię wam, bardzo daleko zaszliśmy. Jak widzicie, strasznie dużo filmów tu jest, normalnie serii pełno. Badam planetę, która wystąpiła w moim pierwszym filmie na pewno. No, widzicie, PvP nagrywałem, Minecraft, tego pełno jest, patrzcie. To jest też dużo moich sławnych filmów tu jest. No i w sensie, na pewno mam więcej o wiele filmów, tam poniżej, ale jakoś nie schodzi niżej niż jeden rok temu. Nie wiem dlaczego. Wiecie oczywiście, że zacząłem nagrywać w 2016, a teraz w 2019, więc nagrałem prawie 3 lata.
Tak, mój kanał About ma, jak widzicie, zacząłem go w 2010. Ten kanał mam, ale zacząłem nagrywać w 2016, więc jak widzicie. No ma co tu więcej mówić. To będzie koniec tego kanału. Zobacz, wejdźcie na mój Twitter, na mój Twitch. Będę nagrywać też live streamy na Twitchu. Mój Snapchat też. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.